Wtorkowy poranek w Warszawie był jak każdy inny. Ruch uliczny, ludzie spieszący się do pracy, odgłosy tramwajów przecinających miasto. Weronika Kowalczyk, dwudziestodwuletnia studentka prawa, córka legendarnego Janusza Kosy Kowalczyka, byłego szefa Grupy Pruszkowskiej, opuściła luksusowy apartament na Wilanowie tuż przed godziną siódmą czterdzieści. Codziennie tą samą trasą jechała na uczelnię, zawsze sama, bez ochrony. Choć jej ojciec był kiedyś najpotężniejszym człowiekiem w przestępczym świecie Polski, Weronika żyła w pozornym spokoju. Ojciec zapewnił jej wszystko: prestiż, edukację i iluzję normalności. Tego dnia nie dojechała jednak na zajęcia. Kamery monitoringu miejskiego zarejestrowały, jak jej czarny Audi A pięć zatrzymuje się na czerwonym świetle na skrzyżowaniu w Śródmieściu. W ułamku sekundy przed maskę wjeżdża biała furgonetka. Czterech zamaskowanych mężczyzn wyskakuje z niej i podbiega do auta Weroniki. Dwa strzały z tłumikiem rozbijają boczną szybę, drzwi zostają brutalnie otwarte, a dziewczyna, kompletnie zaskoczona, zostaje wyciągnięta z auta. Cała akcja trwa nie więcej niż dwanaście sekund. Nie było krzyków, nie było świadków, którzy odważyliby się zareagować. Ludzie odwracali wzrok. O godzinie dziewiątej telefon Janusza Kowalczyka wydał pojedynczy dźwięk. Wiadomość tekstowa. Mamy twoją córkę. Nie kontaktuj się z policją. Masz czterdzieści osiem godzin. Nie było żądań okupu, nie było podpisu, tylko zimne, konkretne ostrzeżenie. Kosa siedział w skórzanym fotelu w swoim gabinecie. Na ścianach wisiały zdjęcia z czasów świetności Grupy Pruszkowskiej. On sam, młodszy o trzy dekady, obok ludzi, których większość już nie żyła. Gdy przeczytał wiadomość, nie krzyknął, nie wstał. Przez dłuższą chwilę patrzył w ekran telefonu, a potem sięgnął po stary telefon satelitarny, który od lat trzymał zamknięty w sejfie. Wybrał pierwszy numer. Rudy, potrzebuję cię. Sprawa rodzinna. Chwilę później kolejny. Zgret. Zbieraj ludzi. Czas wrócić do gry. I do trzeci. Pazur. Spotykamy się tam, gdzie zawsze. Godzina trzy. Rozmowy trzech ludzi. Trzech weteranów, którzy przez dekady budowali imperium Pruszkowa razem z Kosą. Kosa wiedział, że to nie był przypadek.
Weronika nie miała wrogów, nie działała w żadnych interesach, nie miała powiązań z półświatkiem. Jej porwanie nie było aktem zemsty za jakieś stare rachunki, to była wiadomość. Ktoś chciał uderzyć w samego Kosę. Ktoś, kto miał odwagę i środki, by porwać córkę legendarnego mafioza, ale ten ktoś popełnił błąd. Kosa nie był już aktywnym bossem. Wycofał się z życia przestępczego po tym, jak większość jego ludzi albo trafiła za kratki, albo zginęła. Ale nie odszedł całkowicie. Zachował kontakty, pieniądze, lojalność kilku najważniejszych ludzi, a teraz miał też motyw. W jego oczach nie było łez, tylko lodowaty spokój, taki, który poprzedza burzę. Godzinę później, w opuszczonym magazynie na obrzeżach miasta, spotkali się trzej mężczyźni. Rudy, geniusz komputerowy, który potrafił znaleźć każdego, gdziekolwiek by się ukrył. Zgret, dawny egzekutor, mistrz planowania akcji. I Pazur, były komandos, człowiek bez emocji, gotowy na wszystko. Kosa wszedł do środka w czarnym płaszczu i bez słowa położył telefon na stole. Ktoś porwał moją córkę. Mamy czterdzieści osiem godzin. Zapadła cisza. Policja? Zapytał. Rudy. Nie, odpowiedział Kosa stanowczo. To musi zostać między nami. Jeśli ktokolwiek się dowie, że sięgnąłem po pomoc państwa, jestem skończony. Pazur spojrzał na Zgreda i skinął głową. To kiedy zaczynamy? Kosa tylko się uśmiechnął zimno, beznamiętnie. Już zaczęliśmy. Magazyn w Piastowie wyglądał na opuszczony od lat. Tynk odpadał ze ścian, dach przeciekał, a w powietrzu unosił się zapach rdzy i wilgoci. Ale ci, którzy znali jego historię, wiedzieli, że to miejsce pamięta czasy, kiedy planowano tu porwania, transporty i likwidacje. W środku trzy postacie siedzące przy starym metalowym stole. Rudy, z nerwowym tikiem wokół, już miał przed sobą laptopa i zrzuty z monitoringu miejskiego. Zgred, zgarbiony, ale nadal z tym samym chłodnym spojrzeniem, palił papierosa. Pazur jak zwykle milczał. Stał przy oknie i obserwował ulicę. Kosa wszedł bez słowa. Usiadł i rozłożył ręce na stole. Zaczynamy od początku. Wiemy tylko tyle, że Weronika została porwana o siódmej czterdzieści dwa rano. Cztery osoby, zamaskowane, profesjonalni. Nie zostawili żadnych śladów. Zero odcisków, zero kamer, dalej niż pierwsza ulica. Dobrze przygotowane, mruknął Zgred. Wiedzieli, gdzie jechać i kiedy. To nie był przypadek, dodał.
Rudy, pokazując mapę. Trasa Weroniki była stała. Każdego dnia ta sama godzina, ta sama droga. Śledzili ją wcześniej. Kosa skinął głową. Mamy czterdzieści osiem godzin. Ale to nie chodzi o okup, ani o pieniądze, tylko o ciebie, dopowiedział Pazur. Ktoś chce cię upokorzyć. Właśnie, ktoś. Ale kto? W ciągu następnych sześciu godzin Rudy włamał się do baz danych miejskiego monitoringu, przejrzał setki zdjęć tablic rejestracyjnych i porównał ruchy nietypowych pojazdów w okolicach miejsca porwania. Zgred zajął się kontaktami wśród dawnych zawodników. Ludzi, którzy choć się wycofali, nadal wiedzieli, co się dzieje w podziemiu. Już przed północą mieli pierwszy trop. Łódź, powiedział Rudy, wbijając pineskę w mapę. Mamy sygnał z jednej z kamer autostradowych. Furgonetka o tych samych cechach przejechała przez bramkę o ósmej dwanaście. Kto tam teraz rządzi? Zapytał Kosa. Banda orłów, młode wilki próbują rozpychać się w centralnej Polsce. Niedawno przejęli kilka naszych punktów w Pabianicach. Było ostrzeżenie, mruknął Zgred. W grudniu wysłali do nas trumnę z czarną różą. Ignorowaliśmy to, Kosa wstał. Błąd. Teraz czas ich odwiedzić. Nazajutrz w środku nocy cztery czarne suwy z przyciemnionymi szybami zajechały pod niepozorny dom na obrzeżach Łodzi. Z informacji Zgreda wynikało, że to tymczasowa baza orłów. W środku mieli przebywać ich liderzy. Akcja była szybka i brutalna. Pazur kierował wejściem. Błyskawiczne wtargnięcie, trzy ładunki hukowe, czternaście sekund i sytuacja opanowana. Pięciu mężczyzn na ziemi. Dwóch martwych, reszta skuta, Weroniki tam nie było, ale jeden z nich, młody, wystraszony, z rozciętym łukiem brwiowym, sypnął natychmiast. To nie my, przysięgam, to była zmyłka. Ktoś nas podpuścił. Dali nam cynk, że macie słaby punkt. Kto? Zapytał Kosa, podchodząc bliżej. Nie wiem, przysięgam, był tylko kontakt. Telefon z kartą jednorazową. Rudy sprawdził dane. Numer zniknął z sieci godzinę po rozmowie. Kosa zrozumiał. To nie orły. Ktoś ich wystawił. Fałszywy trop. Ale po co? Wrócili do Warszawy o świcie. Cisza w suwach była cięższa niż dym papierosów Zgreda. W magazynie nikt nie usiadł. To gra na wielu poziomach, powiedział Rudy. Ktoś zna twoje ruchy, Janusz. Zna nasze procedury i twoje emocje, dodał Pazur. Wiedział, że polecisz po dziewczynę natychmiast. Kosa spojrzał na mapę. To ktoś od środka. I w tej chwili w jego oczach nie było już wściekłości. Był tylko chłód. Kiedy Zdrada przychodzi z zewnątrz. To wojna, kiedy z wnętrza to czystka. Od teraz każdy jest podejrzany, powiedział cicho. Każdy. Nawet ci, co tu siedzą. Zapanowała ciężka cisza. Nawet Rudy przestał klikać. Kosa wstał. Zaczynamy polowanie. Gdy zegar w magazynie wskazał godzinę dziesiątą rano, napięcie w powietrzu można było kroić nożem. Trzech ludzi, którzy kiedyś rządzili połową przestępczego świata w Polsce, znowu siedziało przy jednym stole. Tym razem nie planowali skoku. Planowali coś znacznie bardziej osobistego. Odnalezienie Weroniki i zemstę na tych, którzy mieli odwagę ją porwać. Ale najpierw trzeba było rozwiązać jeden problem. Ktoś z ich otoczenia był kretem. Musimy zacząć od listy, powiedział Zgred, wyciągając stary notes. Przez te lata było może ze czterdziestu ludzi, których można nazwać lojalnymi. Po tym, jak się wycofałeś, część odeszła, część została przy biznesie. Ale kilku było blisko ciebie nawet później. Nie wystarczy lista, odparł Kosa. Potrzebujemy dowodów, ruchów, transakcji, wiadomości. Tylko Rudy może to wygrzebać. Rudy skinął głową i położył na stole trzy telefony satelitarne. Wszystkie wcześniej należały do zaufanych ludzi Kosy. Przejrzałem ich połączenia z ostatniego tygodnia. Większość to bzdury, zakupy, rodzina, stare kontakty. Ale jeden numer się powtarza. Numer, którego nie ma w żadnej bazie danych. Tylko sygnał z okolic Grodziska Mazowieckiego i... Tu Rudy zrobił pauzę. Tylko jeden z naszych miał kontakt z tym numerem, Staszek Perko. Zapadła cisza. Zgred spojrzał na Kosę z niedowierzaniem. Perko? On był z tobą w dziewięćdziesiątym szóstym, kiedy spalili magazyn ruskich na Białołęce. Ryzykował wtedy życie. Kosa milczał. W jego oczach nie było emocji. Może właśnie wtedy nauczył się przetrwać za wszelką cenę, rzucił sucho. O godzinie trzynastej czarne B M W z przyciemnionymi szybami zaparkowało pod klubem bilardowym w Grodzisku. W środku było ciemno, zasłony zaciągnięte, muzyka grała cicho. Staszek Perko siedział przy stole z drinkiem, jakby nie wiedział, że wokół niego zamyka się pułapka. Kosa wszedł pierwszy, bez słowa. Za nim Zgred i Pazur. Rudy został w aucie, monitorując sygnały. Janek? Perko uniósł brwi.
Myślałem, że zniknąłeś. Zniknąłem, odpowiedział Kosa, ale widzę, że ty się dobrze trzymasz. Perko uśmiechnął się nerwowo. To tylko lokalny biznes, nic poważnego. Stoły bilardowe, parę fliperów, hazard w stylu retro. Zgret podszedł i zamknął drzwi na zasuwę. Porwali moją córkę, Staszek. Perko zamarł. Na sekundę jego twarz zdradziła zaskoczenie. Albo bardzo dobrze udawał. Co? Janek, nie żartuj. Nie żartuję. I mam numer, z którym się kontaktowałeś dwie noce przed porwaniem. Numer, który prowadzi do ludzi, którzy śledzili Weronikę. Perko wstał gwałtownie. Ja nic nie wiem. Przysięgam. To był tylko gość z Łodzi. Mówił, że szuka ochrony na transport. Kłamiesz, powiedział cicho Pazur i podszedł bliżej. Gdybyś nie wiedział, nie próbowałbyś kasować wiadomości z telefonu trzydzieści minut po porwaniu. Perko spanikował. Rzucił się w stronę tylnego wyjścia, ale Zgret zareagował błyskawicznie. Rzucił się na niego, powalając go na ziemię. Do piwnicy, powiedział Kosa spokojnie. I niech mówi. Podziemia klubu bilardowego służyły kiedyś do przechowywania alkoholu. Teraz stały się prywatnym miejscem przesłuchań. Perko był przywiązany do krzesła. Z twarzy ściekała mu krew, ale to nie bolało go najbardziej. Bolała go świadomość, że zawiódł człowieka, który uratował mu życie kilkakrotnie. Chcieli tylko informacji, jęknął. Pytali, gdzie Weronika się uczy, gdzie jeździ. Powiedzieli, że to dla ochrony, że dostali cynk, że może być celem porwania przez Ukraińców. I uwierzyłeś? Kosa zapytał chłodno. Bałem się, zastraszyli mnie. Pokazali zdjęcia mojej córki. Zgret splunął pod nogi Perki. Każdy ma rodzinę, ale nie każdy zdradza. Perko zapłakał. Prawdziwie. Wiedział, że to jego koniec. Ale chciał jeszcze odkupić winy. Mówili, że pracują dla kogoś z przeszłości. Dla kogoś, kto był blisko ciebie, Janek. Kto znał twoje ruchy i zasady. Kosa zamarł. Kto? Nie znam imienia. Ale mówili o wilku. Pazur spojrzał na Kosę. To niemożliwe. Wilk zginął siedem lat temu. Oficjalnie, się oficjalnie, powtórzył Kosa. A nieoficjalnie? W tym momencie historia zaczęła się zmieniać. To już nie był przypadek. To był plan. Z przeszłości. Ktoś, kto znał każdy krok Kosy, właśnie zaczął rozgrywać go jak pionka.
Wieści o wilku spadły na Kosę jak kubeł lodowatej wody. Ten pseudonim nie padał od lat. Był jak zły omen, którego nikt nie miał odwagi wypowiedzieć na głos. W przeszłości wilk był prawą ręką Kosy, jego cieniem i katem zarazem. Nikt nie znał go naprawdę, nawet Kosa. Gdy wilk zniknął, mówiło się, że zginął w ustawionym napadzie, ale nigdy nie odnaleziono ciała. Teraz zaczynało się układać. Porwanie Weroniki nie było zwykłą zemstą. To była wiadomość. Rudy, potrzebuję wszystkiego, co znajdziesz o wilku od dwa tysiące dziewiętnastego roku, rzucił Kosa, przechadzając się po magazynie jak drapieżnik. To będzie trudne, przyznał Rudy. Jego cyfrowy ślad urwał się wtedy jak nożem odciął. Zero loginów, żadnych kart, żadnych kamer. Ale urwał, a potem sięgnął po tablet. Mamy coś. Na ekranie pojawił się nieruchomy kadr z monitoringu lotniska w Rzeszowie. Człowiek w czapce z daszkiem, ciemnych okularach i z lekkim utykaniem. Rudy powiększył obraz. Trzy tygodnie temu. Lot czarterowy z Ukrainy. Paszport na fałszywe nazwisko. Ale chód się zgadza. To jego kontuzja z dziewięćdziesiątego dziewiątego. Kosa patrzył na ekran długo, w milczeniu. Gdzie on się teraz ukrywa? Podejrzewam, że w okolicach Lublina. Mamy tam kilka punktów powiązanych z jego dawną siatką, zwłaszcza stara hurtownia cementu. Od dwóch tygodni obserwowana przez nieoznakowane auta. Zgret wszedł do pomieszczenia z dwoma telefonami satelitarnymi w ręce. Dzwonili. Ci od Weroniki dali lokalizację na wymianę. Wszyscy spojrzeli po sobie. Wymiana? Zapytał Pazur. Przecież nie mają czego żądać. Owszem, warknął Kosa. Mają mnie. Spotkanie miało się odbyć na terenie opuszczonego kompleksu przemysłowego pod Lublinem. Dawna fabryka nawozów. Idealne miejsce, otoczone lasem, z jedną drogą wjazdową i masą kryjówek. Plan był prosty. Rudy zainstaluje drony z kamerami termowizyjnymi. Zgret i Pazur zajmą pozycje snajperskie, a Kosa wjedzie sam, nieuzbrojony, żeby udowodnić, że przyszedł po córkę. W rzeczywistości była to pułapka dla obu stron. O dwudziestej siedemnaście w nocy B M W Kosy zatrzymało się przed bramą kompleksu. Metalowe ogrodzenie zostało uchylone. Z wnętrza wyłonił się cień. Sam? Zapytał mężczyzna z kominiarką. Sam! Potwierdził Kosa, podchodząc bliżej. Przeszukamy cię. Kosa rozłożył ręce. Dwóch ludzi obszukało go dokładnie. Gdy skończyli, skinęli głową. Prowadźcie mnie do niej, powiedział chłodno.
Weronika siedziała w brudnym pomieszczeniu, związana z zasłoniętymi oczami. Kiedy usłyszała głos ojca, podniosła głowę, ale nie powiedziała ani słowa. Tata? Szepnęła po chwili. Jestem, mała. Już jestem. Z cienia wyszedł mężczyzna w garniturze. Ciemne okulary, siwe włosy, ale wciąż wyprostowana sylwetka. Przypominał generała, a nie gangstera. Minęło sporo czasu, Janek, powiedział spokojnie. Kosa zamarł. Wilk. Sądziłeś, że zginąłem w dwa tysiące siedemnastym? Taki był plan. Zniknąć, zostawić za sobą stare życie. Ale ty, ty popełniłeś jeden błąd. Jaki? Zostawiłeś córkę na widoku. Kosa zgrzytnął zębami. Ona nie ma z tym światem nic wspólnego. A ja nie miałem z tym nic wspólnego, kiedy w dwa tysiące piątym wysłałeś mnie na tę akcję w Odessie. Straciłem wtedy wszystko, Janek, całą rodzinę. Przyszedł czas, żebyś i ty coś stracił. Wilk wyjął pistolet i przystawił go do głowy Weroniki. Zgred, który widział to przez lunetę ze wzgórza, syknął do radia. Rudy, teraz albo nigdy. W jednej chwili wybuchła panika. Światła błysnęły, granaty hukowe rozdarły nocne, a powietrze, a drony wleciały przez rozbite okna. Strzały rozbrzmiały jak fajerwerki. Kosa rzucił się na Weronikę, pociągając ją na ziemię. Wilk cofnął się, oszołomiony błyskiem. Do wyjścia! Krzyknął Pazur, wbiegając z karabinem. Chaos trwał nie więcej niż dwie minuty. Kiedy opadł dym, Weronika była wolna, a wilk zniknął, uciekł, powiedział Rudy, patrząc w ekran drona. Znów nam umknął. Kosa spojrzał na córkę, przytulił ją mocno. Potem wstał, wpatrzony w ciemność. To jeszcze nie koniec. Minęły trzy dni od operacji pod Lublinem. Weronika była bezpieczna, ale to nie oznaczało końca koszmaru. Dla Kosy było to dopiero preludium. Wiedział, że wilk nie zniknie. Nie tym razem. Jego powrót nie był impulsem, był częścią większego planu. Kosa siedział w ciemnym pokoju na zapleczu jednego z warszawskich klubów należących do jego ludzi. Przed nim leżała rozłożona mapa Polski. Miejsca, które kiedyś były martwe, stare punkty operacyjne wilka, teraz znowu tętniły życiem. Ktoś je reaktywował. Wszystko wskazywało na to, że wilk zbudował własną strukturę w cieniu grupy pruszkowskiej. On nie chce zemsty, on chce wojny, powiedział Kosa cicho do Zgreda. Już ją zaczął, odpowiedział ponuro Zgred. Dwóch naszych z Gdańska nie żyje.
Ktoś ich wyciął jak chirurg, bez śladów i nikt nie wie kto, żadnych świadków, żadnych nagrań. Tak jakby to robiły duchy. Kosa wstał. Spojrzał na zdjęcie Weroniki stojące na biurku. Jego córka nie zasługiwała na to, by znów żyć w strachu. Ani ona, ani nikt z jego ludzi. Przeszłość wróciła, ale tym razem nie miał zamiaru pozwolić jej rządzić. Czas odwiedzić starą szkołę Wilka, powiedział z iskrą w oku. Może ktoś tam jeszcze pamięta jego prawdziwe imię. Szkoła, o której mówił Kosa, nie była zwykłą placówką. To był dawny sierociniec na obrzeżach Pruszkowa. Miejsce, gdzie trafiali ci, których nikt nie chciał. W tym Wilk. Tam właśnie został stworzony. Tam nauczył się milczeć, walczyć i przetrwać. Kosa i Rudy pojechali tam nocą. Budynek był opuszczony, ale stare akta znajdowały się w archiwum miejskim. Rudy z pomocą łapówki zdobył dostęp do rejestrów z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Mamy go, powiedział po godzinie przeszukiwania. Na pożółkłej kartce widniało imię. Maksymilian Grot. Urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, porzucony przez matkę, wychowany przez państwo. Brak krewnych, brak adopcji. Ale jedno było dziwne. Jego teczka kończyła się nagle w wieku siedemnastu lat. Gdzie on zniknął? Mruknął Kosa. Co się wtedy wydarzyło? Rudy podniósł wzrok. Chcesz wiedzieć, kto był dyrektorem tego ośrodka w tamtych latach? Kto? Generał rezerwy S B. Człowiek, który po upadku P R L zaczął pracować jako doradca dla kilku firm, w tym jednej, która potem sponsorowała część twoich działań na początku lat dwutysięcznych. Kosa zmarszczył brwi. Czyli Wilk znał system od środka, od zawsze i może wiedzieć o tobie więcej niż myślisz. Tymczasem w podziemiach nieczynnej stacji kolejowej pod Warszawą Wilk obserwował mapę. Ruchy Kosy były przewidywalne, tak jak jego emocje. Wiedział, że prędzej czy później Janek zacznie grzebać w przeszłości. Kiedyś byliśmy braćmi, powiedział do jednego z ludzi. Ale on wybrał rodzinę, wygodę, status. Ja zostałem z niczym. Mężczyzna obok skinął głową. Co robimy dalej? Wilk uśmiechnął się krzywo. Pora, żeby stary Pruszków przypomniał sobie, czym jest strach.
Kosa wrócił do bazy. W ręce miał dokumenty, które jednoznacznie wskazywały na to, że Wilk przez lata przygotowywał się do tej chwili. Budował siatkę kontaktów na Ukrainie, w Czechach i na Słowacji. Prowadził nielegalne transporty, szkolenia, nawet rekrutację z byłych żołnierzy. On stworzył własną armię, powiedział Rudy. I nikt nie wiedział, że to się dzieje, bo wszyscy patrzyli na nas, odparł Kosa. A on działał w cieniu. Zgred podszedł z najnowszym raportem. Mamy przeciek. Jutro w nocy odbędzie się spotkanie jego ludzi w Starym Młynie w Płocku. Może on sam tam będzie. Kosa spojrzał na mapę. Jedziemy tam, wszyscy, i tym razem kończymy to. Noc była gęsta i cicha, jakby sama przyroda wstrzymała oddech przed tym, co miało się wydarzyć. Stary młyn w Płocku, od dawna opuszczony i uznany za ruinę, dziś miał znów ożyć, ale nie z powodu mąki czy pracy rąk. Tym razem był miejscem zebrania cieni. Kosa, Rudy, Zgred i czterech zaufanych ludzi jechali dwoma czarnymi suwami. Każdy z nich wiedział, że to może być ich ostatnia misja. Nie chodziło już tylko o zemstę, chodziło o zamknięcie kręgu. O zgaszenie ognia, który tlił się od lat. Nie będzie negocjacji, powiedział Kosa. Wilk miał szansę się wycofać. Porwał moją córkę, zaatakował naszych, teraz płaci. Mamy potwierdzenie, że on tam będzie? Spytał Rudy. Tak, nasz człowiek z Lublina widział, jak wszedł do młyna dwie godziny temu. Jest tam i czeka. Zgred poprawił kaburę przy pasie. Ciekawe, na co liczy. Na, na cud, odparł Kosa. Gdy dotarli na miejsce, nie było żadnych świateł. Tylko księżyc rozświetlał stalowy dach młyna i krzaki wokół, które wydawały się poruszać przy każdym podmuchu wiatru. Plan jest prosty, powiedział Kosa, rozdając krótkofalówki. Dzielimy się na dwie grupy. Ja, Rudy i Zgred wchodzimy głównym wejściem. Reszta o skrzydla. Jak zobaczycie wilka, nie strzelacie od razu. Najpierw upewniamy się, że to on. Potem działamy. Weszli. Wewnątrz panowała martwa cisza. Stare metalowe konstrukcje skrzypiały pod ich krokami. Z każdej strony mogła czaić się pułapka. Kosa znał ten styl. Wilk zawsze działał tak samo, wywabić, osaczyć, uderzyć, ale tym razem to on miał inicjatywę. W głębi hali zobaczyli światło, weszli ostrożnie. Na środku stał stół, a przy nim wilk sam, bez broni, bez ludzi. Janek, powiedział cicho, długo ci to zajęło. Kosa zamarł. Po tylu latach to wciąż był ten sam głos.
Głębszy, starszy, ale z tą samą zimną ironią. Mogłem cię zabić, gdy porwałeś Weronikę, powiedział Kosa, zbliżając się o krok. Ale chciałem zrozumieć, dlaczego. Wilk wstał. Bo ty dostałeś wszystko, rodzinę, szacunek. Grupa Pruszkowska cię uświęciła, a mnie wyrzuciła jak śmiecia. Byłem lepszy od ciebie, Janek. Zawsze byłem rudy i zgret podnieśli broń. Ale Kosa podniósł rękę. Ty nie chcesz wojny, ty chcesz mnie zniszczyć osobiście. Ale zrobiłeś jeden błąd, Max. Wilk zmrużył oczy. Jaki? Tknąłeś moją córkę. W tej samej sekundzie rozległ się huk. Nie z broni Kosy, ale z balkonu nad nimi. Snajper Wilka, ukryty wcześniej, oddał strzał. Rudy krzyknął i padł na ziemię trafiony w ramię. Zgret natychmiast odpowiedział ogniem, trafiając strzelca. Wilk wykorzystał zamieszanie i rzucił się na Kosę. Zderzyli się jak dwa wilki, walcząc nie tylko ciałem, ale wszystkim, co w nich było. Gniewem, żalem, przeszłością. W końcu Kosa zdołał przewrócić przeciwnika, przyłożył mu broń do skroni. Zakończ to, wysyczał wilk. Zabij mnie! Tak jak zabiliśmy tamtego chłopaka w dziewięćdziesiątym ósmym, pamiętasz? Myślałeś, że zapomnę? Kosa zamarł. Wzrok wilka był czysty, nieszalony, niewściekły, tylko pusty. Nie zapomnieliśmy, szepnął Kosa. Ale tylko ja próbowałem naprawić błędy. Odwrócił się i podał znak Zgredowi. Zabrać go, żywego, wilk zaśmiał się. Myślisz, że mnie zamkniesz? Oni mnie wypuszczą za trzy miesiące, tak jak ciebie wtedy. Kosa spojrzał mu prosto w oczy. Ale wtedy nie miałeś rodziny. Teraz ja mam. I zrobię wszystko, by cię zniszczyć legalnie. Krok po kroku, systemowo. Tydzień później cała Polska mówiła o aresztowaniu byłego członka mafii, podejrzanego o organizację nowej grupy przestępczej. Media huczały, nazwiska nie podano, ale ludzie wiedzieli. Weronika wróciła do swojego mieszkania w Krakowie. Życie toczyło się dalej. Ale Kosa wiedział jedno, to nigdy się nie kończy. Zło nie umiera, tylko śpi. Ale dopóki on żył, nie pozwoli mu się obudzić.